Chyba nie ma żadnego. O, tepuje, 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 tepuje.
Bez erki, flasha.
Mam, ma.
Kur. 10 sekund do bajerki.
Ja nie mogę już się dalej bić. Pytanie, co robimy teraz z smokiem, nie?
Możemy, możemy.
No to...
Po prostu wchodzę chyba.
Ja nie mogę wejść, jak coś, bo zginę. Ty też.
Nie wiem, kurwa. Jak staniesz przede mną, albo Eliska stanie przede mną, to my wygrywamy każdą walkę.
Nie, ale nie, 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 nie. Renek, próbujesz teraz swoje niekompetencje usprawiedliwić.
Tak, nie, nie chcę mi się nawet, nie chcę nie, nie, mi się nawet nie chce, mi się nawet nie chce w tym momencie patrzeć na to, że ja dostaję hooka.
Tak, tak. Ego wywaliło do gwiazd. Do gwiazd wywaliło ego. Ego pół.
A. Debil Arquel, no.
Nie, ja mam... Ja już nie miałem erki, nie miałem flesza i mam se pójść i stankować.
Ale nie ma znaczenia, co. Ale nie ma znaczenia, ty jesteś mięsem armatnim. Idziesz naprzód, masz kurwa.
Ale nie miałeś ze sobą drużyny, oni byli z tyłu, nie wiem, czy widziałeś.
Ja nie potrzebuję drużyny, jak one-shotuję, kurwa!
A, sam wszystkich one-shotuję. No ale przed chwilą mówili, że nie potrzebujesz.
To żebyś stankował Charma albo Graba.
Dobra, kolejny teamfight robimy tak. Biegnę przodem, tankuję charma, hooki, wszystko. I zobaczymy, co będzie. Let's go this, let's do this.